Witajcie, z tej strony michuxbabeczka i dzisiaj nagrywamy sobie Bubbleam. Tak jak w tamtym odcinku wam pokazywałem piasek, ten mój nowy z firmy Magic Sand, to dzisiaj nagrywamy sobie buble. I co? Zaczynamy. O, buble. I gramy. Muszę się tak nazywać, bo em, gram na koncie mojego brata i nie wiem, jak mogę napisać inny ten. Jest tutaj, są tutaj chyba, nie wiem ile jest dokładnie serwerów, ale ja gram na tym pierwszym Mega Split. Jest taki, że jak ktoś już grał w Bubbleam, to wie, że było F F A Hardcore i F F A Crazy. Crazy to było to, gdzie szybko się łączysz, o tak jak teraz. A hardcore to było to, że były te małe, długie, znaczy nie długie, tylko yy, w różnych tych, w różnych rozmiarach kulki. Ja, spacja mi nie zadziałała. No i to zostało połączone i był, i teraz gram na takim jednym serwerze F F A Mega Splity. To gra ten, kto grał już, albo nawet gra teraz w Bubble, to pewnie wszystko wiecie, o co chodzi z tym serwerem albo coś. No i co? To gramy. Jest ta... Prawie same to są te właśnie F F A. Zawsze jest F F A, ale też jest Experimental, No Teams. O. Dużo coś jest dzisiaj tych jabłek. Nie, mieliśmy już tysiąc. Mieliśmy już tysiąc. Tutaj tysiąc. Chociaż żeby być dziesiąty w topie. Nie, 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 nie. Tak, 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 nie. Spacja! Udało nam się! Nie, nie zginęliśmy. Akurat był taki fajny moment zacięcia. O, to jest coś podobnego do Agar kropka io. Jest taka sama plansza z tych kratek, tylko że no też jest Experimental i też jest F F A, ale no trochę inne według mnie. O Jezu, o Jezu, o Jezu, o Jezu, co? Prawie byśmy nie zginęli. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Jakaś reklama.
Gramy kolejny raz. Który raz już gramy? Nie wiem. Dokładnie. Nie liczyłem. W sumie miałem liczyć, czy nie miałem liczyć? No. Nie wiem, czy wiecie, jakbym, jakbym tak dziwnie gadał, to dlatego, bo no, mam, mam katar i trochę zatkany nos i kaszel. No kaszlu jeszcze tak trochę nie mam, ale właśnie bardziej katar i zatkany nos. Dlatego czasami mogę tak dziwnie mówić. Nie. Nie. Um, kurde.
Żebyśmy ładnie wyglądały. Kto jak kto, ale my się do tego idealnie nadajemy. Też się trochę boję tej rozmowy, ale z drugiej strony przecież
Ale cisza zapadła. Ale pewnie to słyszeliście, bo u mnie gra telewizor, jeszcze mój brat siedzi na tablecie. To pewnie słyszeliście. Taki na razie jest top. O taki. Jezus Maria Chryste. Ruskie pruski atakują. Jezus, spacja mi przez chwilę nie działała. Nie!
Przyznam się szczerze, że zrobiłyście na mnie bardzo dobre wrażenie.
Uciekam lepiej.
A tak dobrze się składa, że do mnie akurat teraz zadzwoniłyście, bo szykuje mi się bardzo duża impreza, na którą
Kasiul. My tego Kasiula wcześniej już widzieliśmy.
Jaka to jest impreza?
Promocja spółki, która właśnie na giełdzie.
Zjem! Rakon trzy.
Spotkanie nudnych facetów w identycznych garniturach mówiących o nudnych sprawach.
Oj. Nie!
Żartuję oczywiście. Spotkanie bardzo bogatych ludzi na bardzo wysokim szczeblu finansowym.
Mamy siedemset masy. Jezu, się zagapiłem.
Nie, nie, nie musicie się o nic martwić.
Mieliśmy
Nie będę wam zadawali żadnych trudnych pytań. Waszym zadaniem będzie pokazanie im
siedemset siedemdziesiąt trzy masy.
na koniec wręczenie
No.
A
No i co? No i zginęliśmy.
jako że kwestia na
Ale tam gramy jeszcze raz.
A wiesz, że tak, ja byłam w
I jednak chyba w marcu będą te fasolki wszystkich smaków.
No nic. W takim razie trzeba będzie zrobić jeszcze
Chyba właśnie w marcu zrobię fasolki wszystkich smaków. Chyba po moich urodzinach, bo ja mam urodziny pierwszego marca, to chyba po moich urodzinach.
Trochę się obawiam, czy te dziewczyny sobie poradzą.
O, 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 o.
One są tak atrakcyjne, że nawet jeśli coś pójdzie nie tak, to i tak nikt nie zauważy ich
Nie!
Ogromnie się cieszę, że tak szybko udało nam się znaleźć pracę.
Ja.
I to jaką?
Tam Nitro ma padaczkę.
Do czynienia z ważnymi i bogatymi facetami.
Warszawa jest niesamowita.
O.
Trzy godziny później siostry wracają do mieszkania, które wynajmują wspólnie z Renatą.
Nie, nie, nie.
Są bardzo zadowolone po rozmowie z Grzegorzem. Nie mogą się już doczekać, kiedy zaczną pracę.
O, udało się. O, dobra. Jezu! Co to było?
W sumie jest było w tej kawiarni, no. Oj, przestań, słuchaj, Renata, stare dzieje, było minęło. Niby tak, no ale wiesz, no przecież ja was tutaj ściągnęłam, tak?
Może za chwilę będziemy w topie. Nie! Dlaczego? Co ja... Dlaczego ja to zrobiłem? Ale zjem dodża. Nie wiem, czy to się mówi zjem doga, czy zjem dodża. Bo słyszałem, że jeden youtuber mówi zjem dodża, a drugi mówi zjem doga. To ja będę mówił zjem psa. O. Mój jesteś! Ty jesteś tą moją jedną pyszną kiełbaską. Bo.
Miłosz, co ty tu zrobiłeś z tym?
Z czym? Z czym?
Tym gównem tu, o. Co to jest?
To jest moje pyszne picie.
No.
Załatwiłam też mieszkanie.
Nagrywasz już? No.
Kilka dni później siostry pracują jako hostessy w czasie imprezy obsługiwanej przez firmę Grzegorza.
O. Jezu.
Dziewczyny są bardzo podekscytowane faktem, że przebywają w otoczeniu ważnych osób ze świata finansów.
Ciekawe skąd, czy mnie widział ten słój, czy tak na ślepo. Jeśli widział, to pewnie dlatego, nie wiem, czy to zależy, czy będzie więcej widzieć planszy, jak się większym. Albo jak, o, tak to ja widzę więcej planszy. Na przykład się połączę i tamtego już nie widzę. A teraz tak się będę rozdzielał, rozdzielał i tego widzę.
I pomyśleć, że jeszcze dwa tygodnie temu siedziałyśmy w boku i w najśmielszych marzeniach nie przypuszczałyśmy, że tak szybko trafimy do wielkiego świata. Czuję się jak w jakimś śnie. Od tych wszystkich ludzi aż czuć kilometr.
Zginąłem trochę.
Dzień dobry, dziękuję. Dzień dobry.
Nie!
Dzień dobry, dziękuję.
Prawie.
No, dziewczyny, jestem pod wrażeniem. Nie wiedziałem, że tak dobrze sobie poradzicie.
Wiesz, staram się pamiętać o wszystkim, czego dowiedziałyśmy się na szkoleniu.
Bardzo dobrze, podoba mi się ten profesjonalizm i to podejście. A jeśli już o tym mówimy, to mam dla was jeszcze dodatkową propozycję.
Hmm.
Za dwie godziny będzie tutaj takie małe after party dla najważniejszych gości.
Zjem pieseła.
Chciałbym, żebyście na nim zostały.
Nie wiem, jak wy to robicie.
Oczywiście płacna ekstra.
Ten, kto gra w buble, to robią tak, że jak już...
Dobrze, to spotkajmy się tutaj za dwie godziny i wszystko wam powiem.
Jakbym był tym pierwszym...
Dzień dobry, proszę bardzo. Dziękujemy za przyjęcie.
Jakbym był tym pierwszym, to bym chętnie tam pobiegł i bym go zjadł.
Ekstra. Nie dość, Grzegorz płaci nam naprawdę niezłą stawkę za pracę tutaj.
Reklama znowu.
Raz z kolei
Te reklamy dla mnie są trochę wkurzające.
Ale swoją drogą nie wiedziałam, że jako hostessy nie damy rady aż tyle zarobić.
Nie wiem jak dla was, ale te reklamy dla mnie są bardzo czasami wkurzające.
Lat nie poradzimy, a nowe twarze zawsze dobrze wyglądają na takich imprezach. Klienci cenią za to moją firmę.
Cztery godziny później Ania i Ola pracują nad afterparty dla najważniejszych gości imprezy w sali Grand Dziewczyny są już lekko znudzone.
Nie zjadł mnie! Ja zjem go! Tak! Oj.
Myślisz, że jeszcze długo będziemy tu stać? Nie wiem. Ale nie narzekaj. Przecież poza uśmiechanem się do tych facetów tak nic więcej nie musimy robić. No właśnie. Miałam nadzieję, że na tym afterparty poznamy jakichś fajnych gości. A my od kilku godzin stoimy tylko pod tą ścianą, uśmiechamy się i poza tym nic kompletnie się nie dzieje.
O. O, zjadłem bubla.
Nie wiem, pogadać z klientem na przykład. A co miałaby z nim pogadać?
Mój kuzyn pokazał mi właśnie tą grę i on mówi, że zawsze jest znaczkiem bubla i on, i on będzie miał soja tylko zawsze z bubla.
Umyj się panią. Właśnie gdyby chcielibyśmy zmienić lokal, może dałybyście dziewczyny zaprosić na drinka?
Przykro mi bardzo, ale nie.
O, dziesiąty jestem.
No ale nasza praca polega również na tym, żebyśmy spędzili miło czas.
No, teraz dziewiąty. O, a może ustawię wam tak, żebyście widzieli ten i ten.
Znamy z kolegą tutaj niedaleko bardzo luksusowy lokal i chcielibyśmy was zaprosić, abyście dotrzymały nam towarzystwa.
Zjem. Pa, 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 pa,
Na pewno nie będziecie żałować.
Przykro mi bardzo, ale panowie teraz chyba w pierwszej pomylili.
pa, pa, ra, pa, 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 pa. Nie! Nie, już nie jesteśmy w topie.
Pożegnamy się tylko w towarzystwie.
Pa, pa, ra, pa, pa, pa,
Ja nie wiem, co ci kolesie sobie myślą, ale ja na pewno nie pozwolę zabrać stąd Anki. Za kogo oni nas mają?
Ola jest wściekła na swoją siostrę. Chce jej jak najszybciej wybić z głowy pomysł, by iść do knajpy z przygodnie poznanymi biznesmenami.
Dominik!
Do głowy, że chcesz wyjść z tymi kolesiami.
Co?
O co ci chodzi?
Aha,
Przecież facet wyraźnie powiedział, że chce zrobić mega luksny knajpy.
Co, nie smakuje.
Nie chcę, nie lubię.
Jak ty nie chcesz się z nim naprawdę nie masz poczucia humoru?
Pa, pa, ra, pa, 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 pa.
Czy ty myślisz, że on może cię zabrać do jakiejś bogatej knajpy i zjeść z tobą kolację w twoim towarzystwie i to wszystko? Po pierwsze, to wcale nie jest taki stary a poza tym jestem dorosła.
No przecież się soja, ty głupku.
Może robić ten znowu. Może zrobić jesteś dorosła, ale głupia jak but.
O, siema. To jest właśnie ten gostek.
Nie chcesz mi tego zrobić?
Hej.
No nie chcę i nie pójdę.
Dobra, spadaj.
I co jak Grzegorz nam nie zapłaci za tą ekstra fufę? Z ciebie nudziara. Anka! Co za kretynka. Czy ona naprawdę nie widzi, jak ci kolesie się śmieją na nasz widok? Zresztą niech ona robi sobie co chce. Ja nie mam zamiaru tracić szacunku do samej siebie. Sorry, ale nie jestem małym dzieckiem, a Olka nie jest moją matką, żeby gadać, co mam robić, a czego nie.
Znowu się nie odzywam, Jezu. O.
Ania przez całą noc nie wróciła do domu. Ola jest bardzo zdenerwowana, tym bardziej, że siostra nie odbierała telefonów i nie odpisała na es em esy.
Co ja zrobiłem? Także to byłby koniec, więc na razie.
Już nie mam czym dzieckiem.
No słuchaj, ja też.